Witam, siemanko, z tej strony Szyszak. W tym krótkim filmiku pokażę tylko mój pickem z kolejnej fazy. Jak widzicie, fazę pretendentów udało nam się zaliczyć i zdobyć sześć poprawnych typów. Co do fazy legend, to pamiętajcie, że musicie zrobić ją bardzo szybko, bo już jutro o dziesiątej rano pierwszy mecz, w którym zmierzy się Evil Geniuses i FaZe. Przechodząc teraz do moich predykcji, to zaczniemy od zespołów na awans. Na pewno polecam tutaj wstawić takie zespoły jak N I P, Navi, Vitality i Gambit. To są najpewniejsze zespoły w tym zestawieniu. Kolejnymi moimi typami jest zespół FaZe, G dwa i Astralis. Co do piku zero trzy to tutaj wstawiam Evil Geniuses, także sorry Michu. Co do trzech do zera to tutaj wstawiam Liquid. Powiem wam szczerze, że jest mało czasu na zastanowienie się i jest dużo drużyn, które mógłbym jeszcze dać na awans. Myślę tutaj na przykład o Heroic albo ENCE. No ale finalnie zostawiam przy tym, co tutaj widzicie na ekranie. To by było na tyle, także życzę wam wszystkim powodzenia. Dzięki wam za pozytywny odbiór poprzedniego filmiku, za wszystkie suby i miłe komentarze. Trzymajcie się i hejka.